Skoro w liście do Rzymian w trzecim rozdziale czytamy, że wszyscy zgrzeszyli i pozbawieni są chwały Bożej, ale dostępują usprawiedliwienia darmo z Jego łaski, przez odkupienie, które jest w Chrystusie Jezusie, no to jest petarda, to jest dobra nowina, którą trzeba zachwycić się na nowo. Dlaczego? Bo gdy rozważamy Bożą łaskę, no to największym jej przejawem jest właśnie zbawcza, odkupieńcza, usprawiedliwiająca każdego, kto wierzy, ofiara Jezusa Chrystusa. I list do Rzymian, rozdział trzeci, czwarty, w ogóle cały list do Rzymian to jest taki niesamowity manifest Bożej łaski, gdzie Bóg z jednej strony mówi człowiekowi o jego położeniu, o tym, czym jest grzech, czym są jego konsekwencje, jak bardzo grzech nie trafia, jak bardzo grzech jest chybieniem celu, jak bardzo grzech nas obciąża, a jednocześnie słowo mówi, że gdzie wzmógł się grzech, tam jeszcze bardziej rozlewa się łaska. I ta dobra wiadomość, że z Jego łaski, za darmo, bo cenę zapłacił Jezus, mamy odkupienie w Chrystusie Jezusie. Z Jego łaski, z Jego przychylności, z tego, kim dla nas jest. Akurat w piątek jest dobrym dniem, kiedy możemy spojrzeć na krzyż Jezusa z wdzięcznością, dziękując Bogu, że mamy usprawiedliwienie, że ze względu na zbawczą ofiarę Jezusa nasze grzechy już nie są nam poczytywane, bo On wziął je na siebie.